Elektroplast przedstawia puszkę podtynkową elewacyjną hermetyczną PPT-EH250 w wersji inox. Płaska pokrywa puszki została tak zaprojektowana, aby była w jednej płaszczyźnie z tynkiem. Pozwala na zachowanie spójnej i eleganckiej elewacji. Dwie membranowe dławnice dwuotworowe umożliwiają szybkie i łatwe wprowadzenie kabli peszli lub rurek. Pokrywa ze stali nierdzewnej inox lub tworzywa wraz z zintegrowaną uszczelką gwarantuje szczelność na poziomie IP65 oraz nadaje ekskluzywności obiektom wymagającym wysokiej odporności na korozję. Możliwość zastosowania perforowanej płyty montażowej PM160 z multisiatką otworów montażowych pozwalających zamontować w prosty sposób osprzęt elektryczny. Możliwość zastosowania szyny TH oferuje przestrzeń dla umieszczenia różnego rodzaju osprzętu zabezpieczającego, sterującego, łączeniowego. Oferuje doskonałą izolację i wytrzymałość, nawet w najbardziej ekstremalnych warunkach.